W przeciwieństwie do C pięć i C sześć, Citroën C osiem był oferowany wyłącznie z konwencjonalnym zawieszeniem na sprężynach śrubowych. Posiada prostą konstrukcję, jest trwały i tani w naprawie. Oś przednia wyposażona jest w kolumny MacPhersona, a oś tylna w sztywną belkę z drążkiem Panharda. Na liście ofert dominują wersje wysokoprężne z silnikami drugie zero D i drugie dwa D. Obie jednostki mają podobną konstrukcję. Wybór może być podyktowany wyłącznie stanem technicznym konkretnego egzemplarza. Oprócz paska rozrządu wały tych jednostek są połączone łańcuchem. Oprócz typowych problemów współczesnych turbodiesli, takich jak dwumasowe koło zamachowe, wtryskiwacze, zawór E G R i turbosprężarka, należy wziąć pod uwagę również konieczność konserwacji filtra cząstek stałych. Należy go okresowo wymieniać co sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Po osiągnięciu tego punktu może być konieczne uzupełnienie płynu E O L Y S, katalizator w płynie. Żywotność filtra cząstek stałych zależy nie tylko od warunków pracy, szybciej się zapełnia przy częstych pociągach w mieście, ale także od stanu układu wtryskowego, który wytrzymuje nawet dwieście tysięcy kilometrów. Typowe wady to utrata szczelności w układzie doładowania, szybkie zużycie koła pasowego amortyzatora wału korbowego i sprzęgła. Alternatywą dla diesla są wolnossące silniki benzynowe. Są tańsze w utrzymaniu, ale ze względu na dużą masę samochodu, ponad tysiąc sześćset kilogramów, zużywają dużo paliwa. Na szczęście w razie potrzeby można zamontować sprzęt gazowy, silniki dość dobrze znoszą pracę na gazie. Podczas pracy silników benzynowych wolnossących mamy do czynienia jedynie z uszkodzonymi cewkami zapłonowymi. Lepiej nie brać pod uwagę Citroena C osiem z automatyczną skrzynią biegów. Automatyczna skrzynia biegów zwiększa zużycie paliwa i jest zawodna. Pompa wspomagania układu kierowniczego również zużywa się stosunkowo szybko. W dobrze utrzymanym egzemplarzu wnętrze nie wykazuje zauważalnych śladów zużycia aż do przebiegu prawie dwieście tysięcy kilometrów. Kierownica jako pierwsza się poddała. Z biegiem czasu podłokietniki nie blokują się już po rozłożeniu, a krzesła zaczynają się z trudem składać. Przyjemną atmosferę zapewniają świetliki i szklany dach. Jednak z biegiem lat tracą swoją szczelność. Aby to sprawdzić, możesz udać się do myjni samochodowej. A z powodu niewystarczającej sztywności nadwozia przednia szyba często pęka. Występują również problemy z prowadnicami tylnych bocznych drzwi. Dodatkowo lakier pod spodem jest porysowany. Czasami elektryka i elektronika powodują niedogodności. W systemach pojawiają się fałszywe komunikaty o błędach, psują się różne moduły, głównie te odpowiedzialne za komfort, a dach i szyby blokują się w pozycji otwartej. Przed zakupem należy sprawdzić działanie panelu sterującego klimatyzacją oraz działanie przełączników kolumny kierownicy.
W próbkach zebranych przed listopadem dwa tysiące czwartego roku przy silnych mrozach zaobserwowano problemy ze wspomaganiem hamulca. W układzie zebrała się kondensacja, która zamarzła, blokując pracę wzmacniacza. Producent zmodyfikował urządzenie, instalując dodatkowy system wentylacji z filtrem. Citroena C osiem mogą rozważyć osoby poszukujące dużego, wygodnego samochodu rodzinnego za niewielkie pieniądze. W dzisiejszych czasach nie ma samochodów, które nigdy by się nie psuły. Jeśli nawet najbardziej znani producenci nie są w stanie zagwarantować spokojnego snu, to po co przepłacać? Francuski minivan jest tańszy od swoich głównych konkurentów V W Sharan, Seat Alhambra i Ford Galaxy. Jedyną obawą jest to, że za kilka lat C osiem straci jeszcze bardziej na wartości i trudno będzie go odsprzedać.